Hello! So this is our graduation today.
Yeah, we, re we really would like to say thank you to all our professors and to all, all the people who work here, to our classmates. We had such wonderful three years here. It was great. It was great.
She's right. Yep, yes, yes.
She's <laughs>
<laughs> We really enjoyed our time here, so thank you everybody for the knowledge and for the experience. It has been great. We will never forget Łazarski.
For the fun.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Okay. Uh...
Ale podpisać się gdzieś należy. Bardzo. Ale będzie film.
Dzięki wielkiej uczelni Łazarskiego.
So Łazarski will always be in my heart and I will always remember it only from the best time ever.
Dziękuję rodzicom, dziękuję uczelni Łazarskiego.
Czego brakowało? No. Niczego w sumie. Wszystko było na, na wysokim poziomie.
czterysta do trzech osiemset. Dobrze. Zgadł pan, prawie, prawie, dobrze, dobrze.
Hello, good afternoon, ladies and gentlemen.
Powitać Was na uroczystej promocji absolwentów studiów pierwszego, drugiego stopnia oraz jednolitych studiów magisterskich.
It is my great, great pleasure to meet you all today, graduates, parents, alumni, students, to this graduation ceremony.
Szanowni Państwo, absolwenci, profesorowie, rodzice i przyjaciele. Nasi wykładowcy to eksperci w swoich dziedzinach, o czym doskonale wiemy. Nie tylko my, ale i najbardziej opiniotwórcze media w Polsce.
Z dumą obserwowaliśmy przede wszystkim poczynania wasze i postępy w nauce. Pracowaliście nie tylko na sukces zbiorowy, ale również indywidualny. Rozwijaliście w ten sposób swoje pasje i zainteresowania. Powodzenia!
Proszę Państwa, prawdopodobnie dla wielu z Was ten dzień jest najważniejszy w Waszym dotychczasowym życiu. Jest też ważny dla Waszych rodziców. Zajęliśmy pierwsze miejsce w dwóch najważniejszych rankingach, w rankingu Wydziałów Prawa Dziennika Rzeczpospolita i rankingu Wydziałów Prawa Dziennika Gazeta Prawna.
Business School will give a speech.
Więc zacznę od gratulacji oczywiście, ponieważ pierwsza rzecz, o której powinniście pamiętać, to jest to, że wybraliście bardzo dobrą uczelnię. Uczelnię, która w tym rankingu, jak pani rektor wspomniała, osiągnęła czwarte miejsce w Polsce wśród uczelni prywatnych. A pamiętajmy, że uczelni prywatnych jest ponad trzysta, gdzie mamy współpracę z Uniwersytetem w Coventry w Wielkiej Brytanii. I to współpracę chyba jedną z najlepszych, jakie w ogóle w Polsce istnieją. Zarówno jeśli chodzi o kierunek ekonomia, jak i stosunki międzynarodowe, na obu poziomach, licencjackim i magisterskim, mamy te studia afiliowane czy walidowane przez Uniwersytet w Coventry, który w tej chwili jest na dwudziestym siódmym miejscu w Anglii. Wszystkiego dobrego w przyszłym waszym życiu. Dziękuję.
Będziemy wspominać ten dzień do końca życia. Osiągnięcie tak wysokich wyników nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc i ciężka praca pracowników uczelni. Po podziękowaniach nadszedł czas na pożegnanie. Choć odchodzimy stąd, mamy nadzieję, że wspomnienie o nas pozostanie w murach tej uczelni jeszcze przez długie lata.
Dzięki możliwościom, jakie dała nam uczelnia, mogliśmy rozwijać nasze kompetencje, podnosić kwalifikacje czy realizować swoje pasje i zainteresowania. A Wam wszystkim tutaj zgromadzonym życzę przyjemnego wieczoru, ponieważ każde sukcesy należy świętować. Dziękuję.
Of course, our gratitude goes to our excellent lecturers who helped us become great economists that we are today and uh, who showed us so very much about the world outside. And uh, last but not least, I'd like to thank our parents, because without their love, support, and patience, we would not be here. So we thank you. Congratulations, graduates. Keep up the good work.
Thank you.
Dear colleagues, professors, parents, and others. First and foremost, I would like to congratulate you all on this great day, 'cause we managed it, we did it, and we are successful. This university became a great start for our future life, and uh, I think that it is just the beginning of our life, which will be lived under the logo of success. Success which was mastered and attained here at Łazarski University. Have a good luck.
Thank you. Now Juliusz Madej, the president of Łazarski University, will give his speech.
Sukces to nie zupa z proszku. Wymaga nie tylko odwagi w wyznaczaniu sobie celów, ale przede wszystkim czasu i, i wysiłku włożonego w ich realizację.
Bardzo byśmy chcieli, jako wasi nauczyciele, żebyście tylko sukcesy notowali w życiu, bo to jest ogromna frajda. I na pewno jest to o wiele przyjemniejsze niż ponosić porażki, nawet jeżeli mamy do nich filozoficzne podejście. Będziemy po raz pierwszy badali los absolwentów. Będziemy mieli żywą, obiektywną miarę tego, czy szkoła dobrze uczy. Myślę, że w tej konfrontacji wypadniemy wszyscy bardzo dobrze i chciałabym, żebyście mieli tą świadomość, że praca, którą włożyliście, nie poszła na marne.
Dzień dobry Państwu. Dlatego też, jeśli mogę coś tego w imieniu tego starszego pokolenia, także zaangażowanego w sprawy publiczne, przekazać, to to, żebyście wierzyli w drugiego człowieka, tak jak wierzycie w siebie. Abyście mieli odwagę wyciągać pierwszy rękę do zgody, abyście innym ufali i potrafili zdobywać szacunek. Jakże często najtrudniejszym pytaniem, który współczesny człowiek nie powinien kierować tylko do premiera, panie premierze, jak żyć, ale kierować do siebie, jak żyć, odpowiedź jest banalnie prosta. Tak jak dotąd, ale lepiej. Tak jak dotąd, ale uczciwiej. Tak jak dotąd, ale aktywniej. Tak jak dotąd, bliżej innych ludzi. Z młodymi, kolejnymi pokoleniami naprzód iść, po życie sięgać nowe. Niech moc także tej uczelni będzie z wami.